Husaria ma przewagę w szybkości i sile uderzenia. Ich kopia mogłaby dosłownie zmiość linię piechoty, jeśli dotarliby do niej, zanim muszkieterzy oddadzą pierwszą salwę. Ale tu pojawia się problem. Muszkieterzy Napoleona strzelali masowo w całych rangach. Dym, huk i kule mogłyby rozbić szarżę, zanim husaria w ogóle skróciłaby dystans. W otwartym terenie, na krótkim dystansie husaria miałaby szansę. Ale im dłuższa odległość, tym bardziej zwyciężałby ogień nowoczesnej broni. Husaria kontra muszkieterzy. Starcie epok, gdzie siła szarży zderza się z epoką prochu. Jak myślisz, kto by wygrał takie starcie? Dajcie znaka w komentarzu i siemaneczko. Versus Janczarzy. Kto był naprawdę lepszy? Dwie elitarne formacje, które wielokrotnie mierzyły się na polach bitew. Husaria kontra Janczarzy. Starcie, które zmieniło historię Europy. Elitarna piechota Imperium Osmańskiego. Rekrutowali w systemie Devshirme, szkolenie od dzieciństwa. Słynni z dyscypliny i odwagi. Świetnie radzili sobie w obronie i walce dystansowej. Uzbrojeni w łuki kompozytowe, muszkiety, kil, taka szabla turecka, tarcze i lekkie pancerze. Husaria. Najgroźniejsza kawaleria Europy. Ciężka, szybka jazda, taktyka uderzeniowa, złamanie frontu jednym potężnym natarciem. Długa kopia jako główna broń przełamująca, wysoka mobilność i siła rażenia. Konie trenowane do taranowania formacji. Uzbrojenie i pancerz. Kto ma przewagę? Janczarzy. Dobra ochrona przed strzałami, ale słabsza przeciwko uderzeniu kawalerii. Muszkiety groźne przed szarżą. Husaria. Pancerz odporny na większość cięć i część pocisków. Kopia lepsza od tarczy janczarzów. Większy zasięg równa się plus impet. Także raczej wygrywa husaria. Taktyka. Janczarzy świetni w obronie, formacje z muszkietami i łukami potrafili wytrzymać wiele rodzajów kawalerii. Husaria, szarża klinem, manewrość i prędkość, precyzyjne przełamanie środka formacji. Konkluzja. Jeśli janczarzy zdążą oddać salwę, husaria straci część siły. Jeśli nie zdążą, przełamanie jest natychmiastowe. Janczarzy to, elitar, to elita Imperium Osmańskiego, niezwykle zdyscyplinowana piechota. Husaria to najpotężniejsza kawaleria w Europie siedemnastego wieku. W starciu na otwartym polu wygrywa husaria. W starciu w mieście lub okopach możliwe, że janczarzy. Niepowstrzymana polska husaria kontra żelazna siła Imperium Rzymu. Legionista. Husarz pędzi w galopie, kopia opuszczona. Husarz, elitarna ciężka jazda, kopia ponad pięć metrów, niesamowita prędkość, uderzenie, które rozbija każdą linię. Legionista, mistrz formacji, wielka tarcza, skut, krótkie zabójcze gladiusy i pilum stworzone do powstrzymywania kawalerii.
Legioniści formują mur tarcz. Sam legionista walczy skutecznie, ale jego siłą jest formacja mur tarcz. Amortyzuje ciosy, a pilum może zrzucić jeźdźca z konia. Husarz przebija pierwszą linię dramatycznym cięciem. Jednak jeśli husarz uderzy, zanim formacja się zamknie, przebija jak taran, miażdżąc wszystko na drodze. Pojedynek jeden na jeden? Husarz wygrywa błyskawicznie, ale przeciwko zwartej formacji dyscyplina Rzymu mogłaby go zatrzymać. Husarz kontra legionista. Kto zwycięży według Ciebie? Pisz w komentarzu.
Husarz kontra wiking. Dwie kultowe formacje, ale każda z zupełnie innej epoki. Kto naprawdę miał przewagę na polu bitwy? Krótkie przedstawienie obu stron.
Ujęcie husarza w galopie.
Polska husaria, elitarna jazda szóstego i wieku. Niesamowita szybkość, ciężkie uderzenie i perfekcyjna dyscyplina.
Ujęcie wikingów na łodziach i w boju.
Wikingowie, wojownicy północy, mobilni, agresywni, świetni z toporem, tarczą i w walce wręcz. Porównanie skuteczności, pokaz grafik porównawczych.
W bezpośrednim starciu na otwartym polu.
Husaria miała ogromną przewagę, prędkość galopu, długa kopia i masa konia powodowały, że piechota, nawet tak odważna jak wikingowie, mogła zostać przełamana w kilka sekund.
Ale nie zawsze.
Ujęcia bitw morskich, walki w wąskich przejściach, ale w terenie zabudowanym w lesie lub podczas najazdów to wikingowie królowali. Tarcza, topór i taktyka ściany tarcz dawały im przewagę w walce wręcz.
Ujęcie husarii w galopie i wikingów stojących w szeregu.
W bitwie otwartej punkt dla husarii, w ciasnym terenie wikingowie, a wy... Kogo widzicie jako zwycięzcę w tym starciu? Dajcie znać w komentarzu i subskrybujcie, bo już w kolejnym odcinku Husarz kontra...
Ktoś naprawdę wyjątkowy!
Dwie elitarne formacje, o których krążą legendy. Jedni szarżowali jak burza na stepie, drudzy żyli według kodeksu Bushido. Kto wygrałby w realnym starciu? Husaria kontra samuraje. Porównanie bez mitu.
Wojownicy feudalnej Japonii, władający kataną Yumi i Yari, wysoka dyscyplina, szkolenie od dziecka, walczyli głównie pieszo lub na lekkich koniach. Kim była husaria? Elitarna, ciężka kawaleria Rzeczypospolitej. Skrzydła, kopie, szable, koncerze, słynna na całym świecie skuteczność szarży. Konie selekcjonowane i szkolone do przełamania szyków.
Ziemi będzie szyków, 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 szyków.
Samuraje, katana świetna w pojedynku, gorsza przeciw pancerzowi. Łuk Yumi skuteczny na dystans, zbroja lamelkowa, średnia odporność.
Husaria pięć sześć mem, niszcząca pierwsze starcie. Szabla husarska szybsza od katany. Pancerz husarski odporny na cięcia.
Skrzydła husarin tarcza z czerwonym krzyżem templariuszy. Narra się stało, gdyby husarz stanął naprzeciw templariusza? Co by się stało, gdyby husarz stanął naprzeciw templariusza? Przedstawienie przeciwników, husarz w galopie, husaria ciężka kawaleria Rzeczypospolitej kopia, sześciometrowa pancerz i szarża, której nie zatrzymywały całe armie. Templariusz w zwarciu, templariusz elitarna kawaleria krzyżowców, pancerz kolczy, tarcza, długi miecz i taktyka walki w zwartej formacji. Co by się stało, gdyby elita polskiej kawalerii starła się z legendarnym wojownikiem?